Jak sparować pilota albo taki panel ścienny z firmy AZzardo razem z aplikacją AZzardo Smart? Zobacz ten film, bo na pewno Ci to pomoże. Jeżeli masz szynoprzewody na niskie napięcie, tak zwane magnetyczne, i chciałbyś na przykład mieć też lampy, albo masz lampy sterowane przez Bluetooth z firmy AZzardo, to można też wysterować takie lampy i ściemniać, rozjaśniać poprzez na przykład taki panel ścienny. Jak zrobić tak, żeby ten panel ścienny, ten pilot pojawił się nam w aplikacji? Taki panel ścienny ma tutaj takie dwa przyciski ciemniej, jaśniej. Należy te dwa przyciski góra-dół przycisnąć i przytrzymać przez około pięć sekund, aż wejdzie nam w tryb parowania. Tam w aplikacji trzeba przycisnąć taki przycisk u góry po prawej stronie plus i wyszukać urządzenia. No a na pilocie, na pilocie jest podobnie, ponieważ tam pilot też ma takie przyciski jaśniej, ciemniej i też należy je włączyć, przytrzymać przez pięć sekund. Oczywiście ten panel i pilota możecie znaleźć na naszej stronie luminis kropka p l. Polub, zaobserwuj mnie po więcej. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!